Cześć kochani, czas na vloga. Dawno vlogów nie było i niektórzy z was pytali się, kiedy będą jakieś vlogi i powiedziałam, że jak coś będzie się działo ciekawszego, to je będę nagrywać. Nie sądzę, żeby teraz działo się coś mega, mega ciekawego, ale udało mi się wyrwać na kilka dni do Polski, z czego się bardzo, bardzo cieszę. I stwierdziłam, że z tej okazji nagram wam luźnego vloga. Ostatnio w Polsce byłam w maju, w konkretnym jednym celu i nie skupiałam się na innych, a teraz jadę załatwić kilka spraw papierkowych takich i chcę zrobić niespodziankę mojej przyjaciółce, która nie wie, że przyjeżdżam, a miała niedawno 18. Jestem ciekawa, czy mi się to uda. W ogóle sobie zdam sprawę, że to jest pierwszy film w nowych włosach. To pierwszy raz widzicie mnie w mojej nowej odsłonie, nowym imidżu czy coś tam. No więc możecie dać znać, jak wam się podoba i jak to wygląda. Na pewno nie wygląda to teraz dobrze, bo spałam dzisiaj tylko 2 godziny. A jak się umaluję, to może będzie lepiej.
Ci nie smakuje?
Ja już dotarłam na miejsce niespodzianki. Niestety okazało się, że jak zwykle Majka się domyśliła wszystkiego, bo musiała wystalkować mnie, że byłam
Bo jestem mądra.
Wątpię.
nieaktywna przez parę godzin i domyśliła się, że przyjechałam do Polski.
Ej!
Ale i tak była ucieszona chyba, że przyjechałam.
Jestem najszczęśliwszą kobietą na świecie.
Chyba.
Ja jem chipsa!
Nie, ja jej nie ufam, ale nie wiem. Hej Hania, nie? Także my sobie teraz będziemy świętować. To nie jest alkohol, tylko to jest sok winogronowy, gdyby ktoś pytał. No a tam jest Majka, chyba nawet jej się podobał prezent, tak myślę. Majka, podobał ci się prezent?
Nie.
Ona zawsze jest dla mnie niemiła, więc... Siemanko i nadal wyglądam, jakby ktoś mnie zjadł i wypluł. Trochę pospałam w końcu. Majka mi zrobiła śniadanie, tak jak zawsze. I teraz <laughs> będę się zaraz ogarniać. Chciałam obczaić Majki prezenty i dostała paletkę z Hudy i już sobie ją zmacałam. I jest zajebista. Ma piękne kolory. Na żywo wygląda jeszcze fajniej niż w internetach. Cóż jest. Mam już kolejny dzień i musiałam go rozpocząć tostem. Od wczoraj, jak weszłam do sklepu i zobaczyłam chleb tostowy, to stwierdziłam, że jejku, tak mi się chciało tego tosta już na wieczór. Ja próbuję w Niemczech zrobić takiego tosta i no nie da się, no gdybym się nie wiem jak starała, to nie wiem, toster i wszystko jakoś chodzi mi inaczej, że to inaczej mi smakuje. Mówiłam wam już, że malowanie brwi nie należy do moich ulubionych czynności, prawda? Zawsze się staram, żeby one wyszły prosto i nigdy mi to nie wychodzi. I ostatnio Próbuję czegoś takiego. Nie wiem, to jest i tak nadal krzywe ogólnie, nie? Dobra, nieważne. Skończyłam się prawie malować, jeszcze mnie rozświetlacz, no to Klaudia po mnie już przyjechała. Gdzie ona jest? Jestem już u Klaudii, odebrała mnie. Jest już ze mną, ale nie jestem szczęśliwa z tego powodu, że ją widzę. Jestem szczęśliwa, bo tak tęskniłam za polską pizzą.
Dobra, żremy.
I w końcu będziemy jeść, sorry, ale znowu przerywam vloga przez to, że będę jadła. Ale zobaczcie, jak ona też jest szczęśliwa.
Żremy.
Ile jej potrafię... Dobra, nieważne, nieważne. Wyszłam w międzyczasie zobaczyć, co się dzieje na kanale. Czy są jakieś powiadomki, może są jakieś komentarze od was, żeby wam odpowiedzieć. I zobaczyłam, że jest was już 389 osób. Dla mnie to jest naprawdę duża liczba, bo jednak jest ktoś poza moją rodziną, która mnie ogląda. I to pewnie zabrzmi dosyć oklepanie i płytko, ale dzięki każdej osobie, która tutaj zagląda czasem, bo to naprawdę daje mi dużo kopa, motywacji i naprawdę wiem, że jest jednak ktoś, kto tutaj czasem jest i serio, dzięki. Klaudia, a ubrałaś się już, czy w staniku łazisz? Co za bezwstydnica. Patrzcie, patrzcie, co ona założyła sobie w ogóle. Ja nie wiem, jak to wygląda. Jakieś podarte spodnie w ogóle ma. Skarpety też z dziurami. W staniku łazi po domu. No naprawdę, bezwstydnica, że ona tak... No naprawdę, nie ma wstydu. Siedzę u niej, ona siedzi tak. Nie będę wam pokazywać, no bo wiecie, ale...
Żebyś podziwiała moje cycki, których nie mam.
Ale chociaż śniadanie mi zrobi, chociaż tyle, nie? To już...
No, nie wiem, czy to tak dla ciebie.
Nie, kolejna osoba, która mnie tak źle traktuje. Nie, bo to ja tu przyjechałam, naprawdę. Przyszła i nie zapomniała. Przyniosła majonez kielecki, mój ulubiony i teraz, dokładnie, teraz zacznie się wojna.
Keczo jesteśmy, to kielecki.
Piszcie w komentarzach, który majonez jest lepszy. Kielecki czy winiary, bo jestem za kieleckim, ale to chyba jest jak z sernikiem, z rodzynkami czy bez. Będzie wojna, także dajcie znać, co według was jest lepsze. Jak dla mnie zawsze kielecki. Tylko kielecki. No nie?
No.
Piękna jesteś. Właśnie w tym vlogu o to chodzi. Nie pokazuj stanika. W moich vlogach o to chodzi, żeby pokazać wam prawdziwe życie, a nie jakieś Instagramy.
Mhm. A jak pójdziecie na mojego Instagrama, to wszystko jest filtrami.
Już strzelę reklamy. Właśnie spójrzcie na jej twarz. Właśnie chodzi o to, żeby pokazać wam teraz prawdziwą naturę.
Natura mnie
Dlatego właśnie częściej widzicie mnie taką niż na zdjęciach na Insta. No i cóż, takie jest życie, nie? Dobra, jem to śniadanie, bo jestem głodna.
In the shallow, shallow, we're both all shallow now. Dziękuję, Kielce! Wróciłyśmy, w końcu mnie widzicie w wersji w makijażu i ja dzisiaj postawiłam na taki delikatny bardziej i oczywiście mam na oku cień Kala z paletki Mio i Beauty Bitrix, który robi całą robotę, więc nałożyłam tylko ten cień i zrobiłam sobie kreskę nieumiejętną, ale jest. A Klaudia dzisiaj według mnie wygląda jak zła wersja Arielki, taka <laughs> zbuntowana i w ogóle.
Proszę bardzo.
Chociaż moje włosy by do niej bardziej teraz pasowały, nie? Dobra, w każdym razie teraz uderzamy na galerię, jeszcze po drodze coś załatwimy i lecimy. Słuchajcie, załatwiliśmy, co mieliśmy załatwić, ale chciałabym wam opowiedzieć taką fajną historię Klaudii, a właściwie jej samochodu, więc u nas w mieście były organizowane wyścigi i później policja sprawdzała wszystkie samochody i zatrzymała Klaudię, dlatego, bo jej Renia ma czarną wymienioną maskę i oni myśleli, że ona po prostu, ona też tam startuje.
Illegal.
Ja jeżdżąc z nią czasem też zastanawiam się, czy ona tam jakiś nie ma, wiecie, za uszami wyścigów i w ogóle.
Jak to nie? Zobacz teraz.
Ale no, właśnie taka historia, taka szybka, nie? Chciałam powiedzieć tylko, że zakupy poczynione i pokażemy wam w domu, co kupiliśmy. Klaudia zajęła się już jedzeniem. Patryk, jednak będziesz tutaj. Pomachaj. I no, będziemy teraz jeść. Ten vlog Ten vlog opiera się tylko na jedzeniu, ale co ja poradzę, żeby jeść.
No to zamiast takiego...
Kolejna część vloga z cyklu Co je Ada? Ten vlog tak się będzie nazywał naprawdę. Ogólnie jestem w pierogarni i jeżeli mieszkacie w Skarżysku albo w okolicach, to pewnie już dobrze znacie to miejsce. I uwielbiam te pierogi stąd, dlatego oczywiście musiałam zamówić pierogi i herbatkę, a Beata zamówiła sobie kawkę. Załatwiliśmy już wszystko, co miałam do załatwienia w banku. Zdziwiłam się, bo szybko to załatwiłam wszystko, także spoko. Byłam jeszcze w szkole swojej starej odebrać papiery, ale w końcu się okazało, że nie muszę tam nic robić, bo nie ma już tam żadnych moich papierów, bo jej nie skończyłam. Co? Ta cebulka jest najlepsza. Dzięki, tato.
Jak oceniasz?
Bardzo dobre.
No, macie rekomendację. A twój naleśnik?
Pyszne. Z malinami w środku.
Następnym razem już wiem, co zamówię. Tata już zaczął jeść placka swojego. Chciałam wam pokazać, jak ładnie wyglądał, ale się spóźniłam. Lubię to miejsce za to, jak tutaj jest klimatycznie. Patrzcie, jest tu pełno takich tutaj rzeczy. Zobaczcie na ten żerandol. Jest zrobiony z kapeluszy po prostu i to tak bardzo fajnie wygląda. I fajnie wyglądają też takie szafy, w ogóle tam stoi maszyna, nie będę pokazywać już palcem. <laughs> Ale ogólnie to jest taka właśnie szafa, w ogóle wszystko bardzo fajnie tu wygląda. A nasz stół w ogóle jest zrobiony z maszyny do szycia, co też wygląda super.
A z tyłu masz maszynę na tym jeszcze.
Jestem po prostu zauroczona tym miejscem. I tu, a na tym stole na przykład też jest taka maszyna do szycia. I według mnie to jest super pomysł na miejsce, bo nie wiem, który raz już to powtarzam, ale jest takie klimatyczne przez to, że nie wiem, więc jeżeli jeszcze nie znacie tego miejsca, to wpadajcie. Doszłam do wniosku, że zmieniam tylko, kurde, samochody i szoferów swoich. Bo co nagrywam coś, to gdzieś jadę praktycznie samochodem, albo jem, albo jestem zaraz po wstaniu. A teraz chciałam wam pokazać na szybko, jak wyglądają moje włosy. Nie zdawałam sobie sprawy z tego, że tak bardzo zniszczyłam je tym blondem, który katowałam wcześniej. Dobry. I ogólnie miałam mieć włosy takie ciemne jak tutaj na odrostach, ale spłukały mi się już po chyba trzecim czy czwartym myciu, aż taki po prostu różowy na końcówkach i o ile teraz w kamerze to nie wygląda najgorzej, tak na żywo to nie za dobrze to wygląda i denerwują mnie te włosy. Chyba coś trzeba będzie z nimi zrobić. Mówiłam wam, że moje włosy są zniszczone przed chwilą. No to już nie są. Byłam u fryzjera, u pani Kasi, mogę wam polecić, byłam u niej pierwszy raz i nie zawiodłam się na fryzjerze, bo opowiedziała mi wszystkie te informacje o keratynie, które ja sama musiałam zdobywać przez długi czas i szukać po internetach, bo nikt mi tego nie powiedział i nikt takiego zabiegu mi nie chciał zrobić. A dzisiaj jak rozmawialiśmy o keratynie, ona powiedziała mi wszystko dokładnie to, co każdy fryzjer powinien wam powiedzieć, a nigdy takiego czegoś się nie dowiedziałam, więc jestem pod wrażeniem. Pani Kasia jest po prostu przemiłą osobą, jest gadułą, że nie da się u niej siedzieć na fotelu i nie wiecie, co ona wam robi z włosami, tylko doradziła mi, co mogę sobie z moimi włosami zrobić, żeby wyglądały lepiej. Mówiła, jak o nie zadbać, dobrze o nie zadbać, a nie tak, a niech sobie pani kupi taki jakiś olejek, tylko Powiedziała mi dokładnie, co ja mogę sobie kupić. Oczywiście nie były to jakieś produkty, które ona miała w salonie, żeby jeszcze wydusić hajs, tylko powiedziała, co ona poleca, jakie konkretnie olejki, jakie na przykład odżywki jej się sprawdzałyby na tych włosach i naprawdę jestem pod wrażeniem. Pani Kasia ma takie podejście do klienta. Ma swój salon na ulicy Klonowej 15 w Skarżysku. Jak chcecie odwiedzić fajnego fryzjera, no to zapraszam serdecznie. Mogę zarekomendować, ale często tego nie robię, więc pani Kasia naprawdę jest super. A propos...
Pesto oczywiście.
Jem pesto. Jem pesto.
<laughs> Zacząć nagrywać.
<laughs> Tak. Okej, lecimy dalej, nie będziemy przerywać. A propos naturalności, chciałabym pokazać pokój mój. Widać od razu, że żmijewskie tu urzędują. Nie wiem, jak Beata wytrzymuje w tym, zaraz muszę tutaj ogarnąć. Ale właśnie a propos właśnie tego, że pokazywałam wam się bez makijażu, bo chciałam pokazać się tak, wiecie, nie tak instagramowo, tylko normalnie na co dzień. No to właśnie tak jest ze mną na co dzień i mój pokój często tak wygląda. Właśnie tak jest i chciałam wam to po prostu pokazać. Dobra, słuchajcie, ogarnęłam i wygląda to dobrze, na tyle, ile może wyglądać, bo jeszcze nadal na przykład tam pod tą ławeczką są nasze rzeczy, które już kupiliśmy sobie na wyjazd. Tam jeszcze leży moja torba, też sobie w niej poukładałam, żeby nie wywalało się wszystko z niej i jakoś się w miarę udało. No i wygląda to tak. Pomyślałam, że pokażę wam, co ze sobą zabrałam, bo w sumie, tak jak już powiedziałam, to samo jedzenie prawie jest w tym vlogu i to, że gdzieś jeżdżę, więc może coś bardziej związanego z beauty się zajmiemy. Oczywiście wzięłam suchy szampon, bo suchy szampon zawsze się przyda. I zacznijmy może od pielęgnacji. I tak, z pielęgnacji wzięłam tonik z Evra, już mi się kończy, więc właśnie sobie uzupełniłam zapas. Krem z barwy siarkowej, bardzo się z nim ostatnio polubiłam, więc też ze mną tutaj powędrował. Jakieś masełko do ust. Drugi krem, który jest bardzo fajny, ale jakoś cały czas i tak używam tego, więc mogłam nie brać go, żeby mieć więcej miejsca w bagażu. Antyperspirant w kulce. Jejku, co jest tą ostrością? Jeszcze jakaś pomadka z Sylveco z peelingiem też bardzo lubię. Jakieś jeszcze tutaj mam maszynki i wkładki kosmetyczne w takim pudełku, żeby lepiej wyglądały. A jeżeli chodzi o część z kolorówki, czym się maluję, to spakowałam się tutaj w taką kosmetyczkę rozkładaną. Słuchajcie, jeśli chodzi o kosmetyki, zebrałam ich właśnie tyle. Ale niepotrzebnie, bo z niektórych nawet nie za bardzo korzystam, ale pokażę wam na szybko, co tu mam. Jeśli chodzi o paletki, to oczywiście nie mogło zabraknąć u mnie Mio, bo ten cień Kala, on po prostu sam robi robotę i nic nie trzeba. Jak musiałam szybko wyjść, to wystarczyło, że nałożyłam go na powiekę i on jest po prostu cudowny. On zrobił wszystko. Kolejna paletka to jest Makeup Revolution. Ostatnio się z nią polubiłam, bo lubię sobie tymi cieniami robić make-up i tymi foliami, bo jakoś tak pod kolor włosów mi pasują. Dalej, jeśli chodzi o twarz, to Kobo oczywiście zmaltretowany przeze mnie. Dalej czekoladka z Makeup Revolution, ten rozświetlacz i ten właśnie bronzer. Też bardzo ją lubię, tak jak wiecie. Mary Lou, tak z grubsza jeszcze Wam powiem. Hot Mama, jak jeden róż tylko jaki wzięłam. No wiadomo, jakiś tusz do rzęs, właśnie ten z L'Oreala, polubiłam się z nim ostatnio. Ten z Catrice korektor wzięłam i z Maybelline, a i tak korzystałam tylko z tego z Catrice. Dalej dwa eyelinery, które wzięłam niepotrzebnie, bo z nich nawet nie korzystałam, ale wiecie, mogły się przydać. Dalej pomada z Wibo, czyli to coś, z czego korzystam cały czas. Dalej rzęsy, których i tak nawet jeszcze nie przykleiłam, więc nie wiem, po co je wzięłam, i klej do rzęs, więc to też tak jakby trochę miejsce mi zajmowało i nie wiem, po co wzięłam. Kredka cielista na linię wodną, to akurat jest ok. Fixer do pomady, z tego też korzystam. Dalej jakieś pomadki wzięłam i też z nich jeszcze nawet nie korzystałam, raz tylko tym błyszczykiem się maznęłam. Be Primer, jego użyłam chyba z 2 razy. Baza, której jeszcze w ogóle nie użyłam na wyjeździe. Zalotka, no to tam zalotka się przydaje. Dalej ten rozświetlacz taki z L'Oreala, użyłam go tylko na Klaudii sama, nawet jeszcze też nie malowałam się nim. Eyeliner z Maybelline, korzystałam chyba z 2 czy 3 razy z niego. A jeszcze jakaś tu jedna pomadka z Nyxa. Podkład to ostatnio właśnie jakoś tak tego używam z Maybelline, coś takiego. Jestem w trakcie testów. I Fit Me, którego użyłam tylko raz na Klaudii. Puder ryżowy, którego nie dostaniecie w Polsce, ale jest całkiem spoko. Akurat skończył mi się mój z Ecocer, więc zabrałam ten. Jest poręczny, także fajnie. Spierne jeszcze takie cienie do brwi, ale korzystam i tak tylko z tego wosku. I pojedynczy cień z My Secret. Staram się tu streścić jak najszybciej umiałam. Tak jak mówię, niepotrzebnie te niektóre pakowałam kosmetyki, ale cóż, jestem tylko kobietą. Mówiłam wam, nie mogę mówić. Nie, teraz nie mogę przez ciebie, <laughs> bo się rozśmieszam cały czas. Pani Kasia doleciła. Doleciła. To miało być tak, no właśnie to miało być tak, wiesz, ładnie.
Ale przecież wyszło, o co ci chodzi. Ty po prostu nie możesz nagrywać mojej obecności.
Mogę się pokazać?
Nie, bo nie wygląda lepiej.
Ada. I tak rozmazana jesteś.
bardziej.
Właśnie, chciałam wam opowiedzieć jedną taką sytuację. Byłam z Klaudią w Kielcach, nie? Nagrywałam wam, że idziemy na zakupy i byłam w tej bluzce, a specjalnie ją dzisiaj teraz założyłam, żebyście mogli zobaczyć, jak się zmienia moja długość <laughs> włosów. I poszłam na te zakupy, cały dzień przełaziłam po tej galerii, wiecie, wszystkie tam patrzyłam sobie ubrania, no wszystko na półkach, podnosiłam ręce, a jak przyszłam do domu, a właściwie przyjechałam, to zorientowałam się, że mam dziurę pod pachą i cały <laughs> dzień tak z nią chodziłam i robiłam zakupy. A my znowu w namiarę. Majka szama pierś kurczaka, a Klaudia... My z Klaudią pijemy herbatkę żurawinową.
A ja się...
Bardzo dobra. Chociaż na początku wydawało mi się dziwne, bo ja zazwyczaj zwykłą piję.
Majka, polecasz? Ale które jadłaś z serem też?
Czasem lubię taką wypić, ale dobra jest.
Wiesz co, nie jadłam, ale koleżanka mi mówiła, że są dobre. Tu z serem, z szynką, bekonem, jajkiem, to tak jakoś kalorycznie to jest Nie?
Majka. Ej, ale ładnie wyglądacie w tym świetle.
My zawsze ładnie wyglądamy. <laughs>
Znowu ona, no nie? I ona. Ej, czemu ty się zawsze zasłaniasz?
Ej,
Patrzcie, patrzcie, już obaliła. Nie dość, że jak mówiłam już wcześniej, bezwstydnica, to jeszcze alkoholik.
dobra. Ej, bo ja się już muszę zbierać.
No to nara. Wypiliśmy sobie te drinki bezalkoholowe i...
Z alkoholem ja miałam.
Cicho. Bezalkoholowe drinki i jeszcze sobie weszliśmy do kawiarni, znaczy do piekarni. Do piekarni? I sobie kupiłam te ponczusie takie z serkiem, one są takie pyszne, uwielbiam je. Majka ma muffinka takiego dobrego, już zjadła pół, bo jest gruba, nienapasiona zawsze. No nie? Majka?
Mówiłam.
Ale chociaż na chwilę chciałam ją pokazać, bo ona nie lubi pokazywać się. Także docencie to i zostawcie łapkę w górę dla Majki. Ja też będę wdzięczna, bo łapki w górę są zawsze spoko, to już wiecie, to wam zawsze powtarzam. Ostrość i światło mogą nie być zbyt dobre. Wróciliśmy już do nas, na Majków, na wioskę i zaliczam swój ostatni spacer tutaj, bo tak jak już wam wspominałam, jutro z rana wracamy, pewnie wyjdziemy gdzieś koło 4:00 i mam dzisiaj zamiar położyć się wcześniej spać, żeby nie spać znowu 2 godziny. Jejku, zadyszka mnie łapie. W każdym bądź razie mam jeszcze pospacerować właśnie sobie z Majką i idziemy sobie w swoją stronę, żeby spotkać się w połowie drogi i powiem wam, że szkoda mi trochę, że wyjeżdżam, ale strasznie w tej Polsce się rozbestwiłam i wybyczyłam. Naprawdę. Ale jestem bardzo szczęśliwa, że mogę znowu w swoje rodzinne strony zajrzeć. Strasznie się zrelaksowałam, w końcu mogłam się spotkać ze swoimi przyjaciółkami.
Trochę poplotkować. Wiecie, jak to jest, jak się nie widzi swoimi najlepszymi przyjaciółkami tak długo. Ja chciałam się skupić na tym, żeby spędzić z nimi jak najwięcej czasu i odbić sobie ten rok, którego mnie tutaj nie było. Dlatego bardzo się cieszę, tak jak już powiedziałam, i teraz, kiedy tutaj idę sobie tak tą drogą, to tyle wspomnień wraca i na pewno każdy z was zna takie uczucie, że wracacie do miejsca, z którym macie tyle wspomnień. Jeszcze nie mówię takich tylko, które trwają ten rok przed waszym wyjazdem, ale wtedy, kiedy dorastaliście, łaziło się po tej Dębowej i siedziało na krawężniku do 12 w nocy w wakacje. Oczywiście jak mama pozwoliła. <laughs> Ale serio, to są takie fajne wspomnienia i na pewno właśnie znacie to uczucie, jak wracacie w takie miejsce i ja właśnie teraz mam takie uczucie, idę i nie chcę, żeby ta chwila się kończyła. Z jednej strony wiem, że już muszę wracać do swoich codziennych obowiązków i w ogóle, ale z drugiej strony, gdybym mogła, to <laughs> trochę jeszcze bym tutaj na pewno została, ale cieszę się tym, że i tak już tutaj trochę posiedziałam. Tak spacerując sobie tutaj, to odczuwam taki spokój ducha po prostu, tak to chyba mogę nazwać. I czuję się po prostu szczęśliwa, wracając w te wszystkie miejsca i widząc się z tymi wszystkimi ludźmi, których tak bardzo dawno nie widziałam. I naprawdę, to jest super. Ej, słuchajcie, z tą ulicą wiąże się tyle wspomnień. Jak jeszcze byliśmy, ile to było, z 5 lat temu, może nie wiem, ale zawsze siedzieliśmy na tej ulicy tutaj właśnie. Jeździliśmy z Majką na desce, to było takie pamiętne lato. Przychodziliśmy tutaj z Majką jeździć na desce. Nie umiałyśmy tego za bardzo oczywiście, ale Jezu, to było świetne, naprawdę. <laughs> Próbowałam tutaj nagrać teledysk i w ogóle zawsze wszyscy sobie tutaj siedzieliśmy właśnie mniej więcej. Teraz tu już jest jakiś parking, ale siedzieliśmy tutaj, wcześniej było pole. Kiedyś spisała nas policja, bo właśnie sobie tak siedzieliśmy grupką. Majka wyszła na środek ulicy i zaczęła coś tam wymachiwać, a oni jechali tam, gdzie te światła na końcu są. I nas spisała policja właśnie, <laughs> bo nie mieliśmy odblasków. Ale to było wtedy przeżycie. No, czuję się teraz tutaj taka szczęśliwa, spacerując z Majką i tak wspominając to wszystko, po prostu uwielbiam to robić. Wracać do takich dawnych czasów, beztroskich bardziej i w ogóle to jest super i naprawdę czuję się taka zrelaksowana, odstresowana. Jeszcze na rolkach, pamiętam, jeździłyśmy tu. Słuchajcie, dołączył do mnie mój menadżer, moja menadżerka. Gdybyście nie wiedzieli, kto najczęściej wybiera moje miniaturki do filmów i tytuły, to jest ona.
To jestem ja.
W ogóle polecam tego gościa, jeśli lubicie coś, chcecie sobie zmontować albo coś, bo ona lubi takie rzeczy i ogarnia takie coś.
Polecam się.
Miłość.
I ona z chęcią zawsze robi takie rzeczy, więc teraz to strzelam jej reklamę i jak chcecie, to piszcie. Na priv podam wam namiary, ewentualnie piszcie na maila i ja was tutaj umówię do niej, bo czasem długo się czeka, ale myślę, że...
Ej, to normalnie tak jak wiesz, Badoo, trochę te aplikacja randkowa, nie? Takie polecam tą panią, piszcie, dzwońcie i takie tam.
Myślę, że tak po znajomości to tak umówimy się do niej szybciej, nie? Ale tak to wiecie, piszcie.
Pozdrawiam was wszystkich. Mua.
Wiecie co? Już widzieliście, że jadłam pizzę i powiedziałam, że tęsknię za polską pizzą, ale to nie było to samo, co atmosfera i chciałabym tylko powiedzieć, że nikt mi nie płaci naprawdę za polecanie tych miejsc, ale naprawdę je lubię. I musiałam zamówić jeszcze pizzę z atmosfery, bo tamta, którą jadłam, to nie było to samo i tak, to jest ten smak właśnie, za którym tęskniłam.